Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Męskiego Punktu Jedzenia będzie japońska zupa miso. Japońska zupa miso, czasem zwana miso shiru, to są tak naprawdę dwa składniki. Po pierwsze jest to bulion dashi plus pasta miso. Można to kupić oddzielnie. Tak naprawdę ten bulion możesz zrobić samemu z glonów i jakiegoś takiego tuńczyka kiszonego z czymś tam jeszcze. Wersja normalnie dostępna w sklepach wygląda tak naprawdę w taki sposób. Jest to po prostu gotowe opakowanie, firmy nie będę pokazywał, gdzie po prostu mamy gotowe instant woreczki, które po prostu wrzucamy do gara, zasypujemy to składnikami i mamy gotową zupę. Teraz tak, pozostałe składniki to są tak naprawdę taka zupa na winie, co się nawinęło z kuchni tamtej lokalnej. I też, to jest ciekawe, oni to dostosowują do pór roku, czyli jeżeli mamy w domu por świeży albo szczypiorek, o szczypiorek, albo na przykład ja mam tofu, do tego mam grzyby shiitake suszone, glony suszone i do przybrania idzie jeszcze sezam i taka sałatka suszona, chrupiąca, właściwie to jest, to się sprzedaje czasem, o, tak się sprzedaje, chrupiąca sałatka, to są po prostu 3 czy 4 rodzaje jakichś suszonych tych dla gołębi i to ludzie jedzą, jak to lubi. Czasami zupę podaje się jeszcze z makaronem. Ja mam makaron udon chyba. Nie, to jest soba i makaron udon, jak ktoś lubi, to te japońskie makarony są też dostępne. Jedno, co jest ciekawe, to to, że zobaczcie, prawie wszystkie składniki można długo przechowywać w szafce i z cyklu przychodzę wieczorem z imprezy z taką piękną, napotkaną kobietą i trzeba zrobić coś wykwintnego, co ładnie wygląda i mam na to 5 minut, to to jest dokładnie to. Cała operacja tak naprawdę skupia się na tym, żeby wziąć trochę glonów, to słownie odrobinkę, bo one bardzo mocno puchną w czasie moczenia. Odrobina makaronu, słownie jeden grzybek wystarczy. O, grzyb. Zalewamy to wrzątkiem i odstawiamy na kilka minut. Słownie wrzątek parę minut temu zrobiony. I tak naprawdę zostawiamy to na chwilę, żeby to ładnie zwiększyło swoją objętość. Te glony napuchną pięciokrotnie, dziesięciokrotnie nawet, to po prostu będą olbrzymie glony. Teraz tak, sama zupa wygląda tak, że bierzemy michę, wrzucamy naszą torebkę instant. Jak się dają przeciąć. Jak się ma ostry nóż.
Ok. Zalewamy to ciepłą wodą. Ona wygląda tak jakby brązowa pasta. Cokolwiek ona przypomina. I teraz tak. Do tej zupy dodajemy składniki, czyli po pierwsze to się jeszcze robi. Na początek decha i trochę pora. Wystarczy odrobinka tego pora, żeby tylko było. Ok. Do tego tofu. Słownie kosteczka, żeby tylko było widać, że on tam jest. Tofu, ty uciekaj. Do przybrania na wierzch idzie szczypiorek. Ok, odrobinka szczypiorka. Sezam na wierzch. To wszystko można sobie spokojnie wcześniej przygotować i trzymać na specjalną okazję. Trochę zielska. I w tej chwili wrzucamy glony. Ja je muszę odlać. Ok. Słownie kilka glonów. Aj. O, właśnie tak. No i do tego grzybek. Tylko grzybek jeszcze musi chwilę poczekać. W tym czasie mogę Was pozabawiać opisem tego. To jest zupa tradycyjna japońska, bardzo często spotykana we wszystkich knajpach japońskich. Bary sushi zawsze mają tą zupę, to po prostu jest niemożliwe, żeby jej nie mieli. Ja to robię w wersji maksymalnie uproszczonej z cyklu 5 minut. Dobra, grzyb dochodzi. Można go już pociapać. Słownie wystarczy 2-3 kawałeczki go wyrzucić. Ten grzyb ma bardzo charakterystyczny smak. Ach, okej, za gorące. Dobra, zupa podana. Gotowe. Tada! Nie minęło 5 minut. <laughs> I tak nie jest w stanie zjeść, bo jest za gorąca. No ale podaliśmy w 5 minut bardzo smaczną, aromatyczną zupę. Japończycy się nią zajadają praktycznie zawsze i wszędzie. Polecam spróbować. Można to trzymać w szafie cały czas, sobie leży na specjalną okazję, ciap, ciap, ciap i gotowe.